To ja, ja bardzo przepraszam, ja bardzo przepraszam, że ja, ja tak mówiłem i mała, i do pani też, i, i do pani. Nie, nie, pani wcale nie ma siedem.
Raz, raz, o, działa. Witam Państwa bardzo serdecznie. Bardzo się cieszę, że mogę tutaj dzisiaj zaśpiewać. Ładna pogoda, więc wszystko się udało. Słucham? Ja słyszę.